Z góry przepraszam za średnią jakość, natomiast myślę, że mimo wszystko fajnie by było zobaczyć, co kolega, który będzie na materiale, potrafi, bo no, najwyraźniej jest bardzo dobrym survivorem i po, po, naprawdę potrafi dużo. Serio, no, powiem wam, że no, jak się na niego patrzy, to no cóż, tylko ćwiczyć i być w końcu jak on, co nie? No nic, tylko taki wstępniak. Zapraszam. Ja się szykuję mentalnie na tą grę, bo tu już widać, że to jest cheater. Zobaczymy, co się stanie. Dobra, powiedz mi, co potrafisz? Co potrafisz? Pochwal się. Pochwal się. Jakie masz umiejętności? Jakie masz ukryte skillsy? Jesteś asasynem? Może jesteś paladynem? Wojownikiem? Jeszcze nie wiem. Może tylko cheatuję kosmetyki tym razem. Dobra, patrz na cheatera jako pierwszy. To jest Blight. A póki co się lupuje. Rzuci fajnie paletę. Pa, jak się teleportuje. Pa, pa, jak lata. Pa, już jest daleko. Ale go ograł. Kuźwa. No ten Blight to na pewno będzie pocieszony. Tu jest, pa, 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 jak pa, jak leci. Piu! Dobry, mogłem wziąć tego. Build specjalny, żeby widzieć, co się dzieje. Następnym razem jak zobaczę, teraz zmieniam na Niję. Żeby mieć tego. Widzę cały czas na nim. Tak rozrypałem. On już buna postawił. Skubany, dobry jest. O, już się wyleczył. Ale ten Dwight jest dobry. A, co może zrobić dla mnie Dwight? Czy możesz mnie uratować? Pokaż mi, pokaż mi swoje umiejętności, Dwight. Pokaż mi, co możesz zrobić. Czy możesz uratować swoich teammateów? O, powiesił mnie. Peter. O, ty, autodead. <laughs> Okej. Okay. Chyba stwierdził, że nie możesz tak podglądać. Nie wolno. Nie wolno. Nie wolno. On chyba wiedział, że ja coś za dużo wiem. Ja coś za dużo wiem. No dobrze. Rozumiem. Zobaczmy, jaki ten Dwight zrobił. Ale speeda sobie dupił. Uuu, już tutaj jest. Ach, lepszy player, no. Lepszy player. Ale paletka. Mm. To dodaje speeda, kiedy Blight go nie widzi, żeby Blight się dziwił, co się dzieje. No lepszy player, lepszy player. Cyk, speed. O, już Volta robi. O! Mm, ale speedzi kolej. Ale zrobił dystansu już, skubany. No lepszy jest, lepszy jest. Cebuna postawił, o, ale się... O! Dobry, patrzcie w ogóle, jaką fajną ma tego. Latarko, apteczkę.
Ziup! Co ty robisz? Czy <laughs> on go tak oślepia? Okej, buddy. Pyk, instant hook. A mnie zabił. Sadgę. On mnie chyba nie lubi. O, ale speedzik. Zium. On tak wczoraj ci tu jest, co nie? Blight rozwala Buna. Blight, uwierz mi, to nie jest cokolwiek, to nic ci nie da. Zium. Buna rozwaliłeś? No, jeszcze raz postawię. A! Ale mi smutno, że mi autodeath zrobił. O, gena skręcił. Jaki on jest dobry. Ja chcę być tak dobry jak on, powiem wam, no. Naprawdę. Takie skillsy posiadać. Takie umiejętności. Bo jak się update do perków? Nie, on po prostu jest tak dobrym survivorem. On jest tak dobrym playerem w tą giereczkę komputerową. On potrafi tyle. Pa, pum, genik. To trzeba po prostu mieć lata praktyki. On ma pewnie dwadzieścia tysięcy godzin w tą grę. Trafia wszystkie grejskie czeki. No to trzeba, trzeba mieć umiejętności po prostu. Trzeba mieć umiejętności. Patrz, oślepia drzewo. Pa, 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 parę go oślepił. Ja pierdzielę, jaki play. Snajperką odbił, wiesz, ob, obliczył jakiegoś, nie wiem, matematycznego kąt. Latarka się odbija od jakiejś ściany i go oślepia. No. Nieprawdopodobne, nieprawdopodobne. Takich tylko na turnieje. Ja, ja nie wiem, czemu jego jeszcze na turnieje nie widziałem. On powinien grać w wagonie. Pa go ślepi, pa go ślepi. Oj, oj, coś nie wyszło. Źle kąt obliczył. Aj, nie tym razem. No niestety, każdy popełnia błędy. Każdy popełnia błędy. Zrozumiałe. O! Blighta wygrał. Hitnął. Ten woltuje już na kilometr. Nie chce się wylecz może? To jest dobry chyba pomysł. O! Ale pan, pan hop do tego skręcił gena i idzie pod flashlight save'a. Proszę państwa, proszę państwa. Leczy. O, ale chyba on nie... O, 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 ale go... Ja pierdzielę. Nieprawdopodobne, nieprawdopodobne. Ale go wyklika. Chciał skowerować, ale jeszcze nie pykło. Ale spokojnie, on ma tylko hita w... Tak. Wywali się za teammate'a? Nie, wywali się za teammate'a. On ma plan. To jest plan. Hold.
Ale go wyklika. Pa, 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 pa ten kąt, pan jak obliczył kąt. Piu! Nieprawdopodobne. I jumpuje, żeby się wyleczyć. To jest goryli skok, rozumiem? O, ale krzyczy. Mmm, jest już na ucieczce. Znowu obliczy kąt? Oblicza kąt? Pium! Ale nie wszedł double blind. Jake zrypał. Oblicza kąt? Oblicza kąt? Aj, nie wykło. O, ale... Tajna technika stawiania się jako hak. I już nie jest w stanie killer powiesić. Szybkie leczonko. I ucieczka. Nieprawdopodobne. Jak do tego doszło? <laughs> Ta dziś się wywaliła, nie wiem jakim cudem. Obliczanie kątu. Oj, znowu coś nie pykło. Proszę sobie jeszcze musi poćwiczyć. O, tam gdzie go nieść, nie widzisz. O, goryli skok. No nie doniesiesz niestety. O, kolejny hak? Chyba nie doniesiesz. Fascynujące. Fascynujące zagrania tego gracza. Szybkie leczenie. I ucieczka. Light chyba też postanowił uciec z mapy. O, o, jednak trzyma Jill. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Obliczanie kątu. Tutaj muszę, pyk, pyk, odbije się od drzewa i cyk, flashlight saving. Jill jakimś cudem uratowany. Lepszy po prostu, lepszy. Jeszcze będzie krzyczał na niego. Widzicie skillchecki. Musi mieć wylewonego perka na pięćdziesiąty tier. I cyk, D S pewnie, którego nie mam. O! I uciekł. Wow. Ale smutno mi, że mnie zabił na starcie, no. On chyba zobaczył takie, on nic nie robi w tym meczu, dobra, ja go zabiję. Albo po prostu nie pamięta do wczoraj i stwierdził, a nie ma, nie ma gry dla ciebie. No trudno, no. Ale no nie dziwię się, no. Ja przy nim jestem kompletnie nikim, no. Lepszy. G G. Ja się świetnie bawiłem. Bye.